Witamy wszystkich. Jest dzisiaj z nami Iza Parszczyńska. Cześć, Iza.
Cześć wszystkim.
Iza pokaże dla biegaczy początkujących, jak wykonuje rozgrzewkę i na co zwrócić szczególną uwagę.
Rozgrzewka jest według mnie tak samo ważną częścią jak sam start w zawodach bądź sam mocny trening, dlatego żeby dobrze przygotować organizm, musimy poświęcić jej trochę czasu. Myślę, że tak na początek około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut, łącznie z truchtem, z ćwiczeniami gibkościowymi, sprawnościowymi, rozciągającymi, dynamicznymi oraz na koniec przebieżkami i chwilą na koncentrację, tak żeby organizm był i pobudzony fizycznie, jak i mentalnie przygotowany na wysiłek, który nas czeka.
Iza, i taką rozgrzewkę wykonujesz zawsze na każdym treningu i na każdych zawodach? Masz swój schemat, tak?
Tak, tak, dokładnie. Podążam tym schematem, bo jest sprawdzony od lat. Wiem, że wszystko będzie dobrze. Później można sobie kombinować na przemian w przód, w tył, prawa, lewa, przód, tył. I tego typu rzeczy. Później jeszcze staw tutaj mocno z klatką piersiową, odmachy. Kombinacji jest naprawdę dużo, ważne, żeby poczuć, że już naprawdę jest wszystko rozgrzane. Później przechodzę do bardziej statycznych ćwiczeń. Jest to na przykład postawienie stopy na piętę, skłon, wyprost i tak co trzeci krok, żeby druga stopa wyszła. Czyli jest to takie dynamiczne rozciąganie cały czas w ruchu. I dogrzeć też stawy, które ciężko dogrzać w ruchu, jak na przykład stawy biodrowe, czyli klasyczne krążenia bioder. Ulubione ćwiczenie panów. Czyli w drugą stronę też tak samo. I później skłony boczne. I też, żeby to było w miarę dynamiczne, żeby cały czas jednak to pobudzenie serca, które było wcześniej, zostało. I później całościowe krążenie tułowia. W jedną, w drugą stronę.
Iza, wiem, że masz negatywne zdanie na temat skrętoskłonów.
Tak. <laughs> I jeżeli chodzi o to, jestem po Akademii Wychowania Fizycznego, cały czas uzupełniałam wiedzę na bieżąco i wiem, że są już ćwiczenia zakazane, jeżeli chodzi o metodykę wychowania fizycznego, takie skrętoskłony kiedyś, kiedyś były bardzo popularne, wiem, że już tego się nie stosuje, tak samo jak chodzenie na śródstopiu, na śródstopiu, na zewnętrznych, wewnętrznych krawędziach, krążenia głowy. To już są ćwiczenia bardzo dawne, według nowej metodyki nie powinno się stosować, bo tylko szkodzą bardziej, a chcemy sobie pomagać. Krążenia kolan jak najbardziej. Jest to bardzo wrażliwy staw u biegaczy, dlatego też zawsze musi być rozgrzany. U mnie to są tego typu właśnie krążenia w staniu, też na zewnątrz.
Jeszcze za małej dziewczynki na obozach, pamiętam zawsze w Borowicach, żeśmy stali i kręcili. Tak. I staw skokowy oczywiście. Dochodzą zawsze te nadgarstki, żeby nie było, że tylko nogą się kręci. Też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o staw skokowy. Ostrożnie. Wszystko jest w zakresie wyczucia własnego organizmu. Może być też to noga w odciążeniu przód i tył. Ważne, żeby po prostu rozgrzać ten staw. Tak samo druga. Jeżeli ktoś koniecznie chce zrobić coś w stylu skrętu skłonów, to polecam skłon i wypchnięcie bioder. I tak samo można robić do prawej, do lewej, ale bez przekręcania dynamicznego kręgosłupa, żeby nie było później problemów.
Drodzy biegacze, Iza przedstawi Wam teraz, jak prawidłowo wykonywać wymachy i na co zwrócić szczególną uwagę.
Tak. Dobrze, no to pierwszy taki wymach. Stojąc bokiem, oczywiście trzymamy się przeciwną ręką do nogi, którą będziemy wymachiwać, żeby sobie krzywdę nie zrobić. I tutaj jest wymach kolano. Luźno do przodu i luźno noga do tyłu. Ważne, żeby nie usztywniać tego, żeby nie było jakiegoś ruchu do przodu bioder, tylko jesteśmy wyprostowani. Ręka przeciwna nam pomaga. Do wspięcia na palce też możemy wtedy rozgrzewamy jeszcze naszą drugą stopę i cały czas całe ciało w ruchu. Ma być to luźne, to jest obszerny ruch w stawie biodrowym. Oddychać oczywiście też, nie garbić się. I takich dziesięć wymachów na jedną nogę, później przejście na drugą, znowu przeciwna ręka i luźno kolano w przód, a stopa delikatnie idzie w stronę pośladka. Ma być to luźny ruch, nie sztywny, nie na siłę.
Przejdziemy teraz do wymachów bocznych. Iza Wam zademonstruje.
Tak, zademonstruję na lewej nodze, bliżej Was. Prawa sobie stoi oczywiście równolegle do miejsca oparcia. Opieramy się obiema rękami dla stabilizacji ciała. I mocno wymach idzie jak wahadło zegara. Noga zablokowana w stawie kolanowym. I też, żeby nie było to ciągnięcie na siłę, bardziej rozluźnić. Ono to samo pójdzie.
Zwróćcie uwagę, jak ta druga stopa y, przychodzi do wspięcia na palce, tak?
Pracuję. Mhm, tak, cały czas pracuję. Dzięki temu też nie zastyga nam organizm. I mamy cały czas rozgrzewany staw skokowy. I tak samo druga noga adekwatnie. I też ważne, żeby się nie pochylać jakoś do przodu, czyli nie robimy takiego tutaj skłonu w przód. Cały czas ciało wyprostowane. Skupiamy się tylko na stawie, który rozgrzewamy. Teraz staw biodrowy prawy.
Kolejne ćwiczenie troszeczkę bardziej statyczne. Możecie je stosować na rozgrzewce, ale również też i po bieganiu, czyli jako element rozciągania. Jest to rozciąganie mięśnia płaszczkowatego w łydkach. Robimy sobie jedną stopę wykrok mocno do przodu, drugą do tyłu i dociskamy piętę stopy tylnej do podłogi. To jest w wersji statycznej. W wersji dynamicznej oczywiście adekwatnie tak samo druga noga. Mogą być to obie nogi do tyłu i wtedy dociskamy raz jedną, raz drugą piętę do podłoża, uginając kolano nogi przeciwnej, opierając się mocno z przodu. Ważne, żebyśmy czuli, że tam w łydce coś nam się dzieje, rozciąga. To jest ćwiczenie, które również może być rozgrzewkowe, jak i rozciągające po. To jest przyciąganie kolana do pięty. Pokażę bokiem, żeby było jasne. Kolano mamy przy kolanie, biodra są wyprostowane, plecy są wyprostowane i przyciągamy piętę do pośladka. Czujemy mocne rozciąganie z przodu uda, czyli mięśnie czworogłowe. I co widzę częstym błędem, to jest pochylona sylwetka w przód, bądź odwiedzone kolano, bądź jeszcze, nie wiem, gdziekolwiek indziej. Musi być tutaj, żebyśmy czuli, że dokładnie nam się rozciąga to, co powinno, czyli mięsień czworogłowy. I tak przytrzymać chwileczkę adekwatnie druga noga. Inne jeszcze ćwiczenie to jest przyciąganie kolana do przodu. I tutaj tak samo biodra mają być wyprostowane, plecy wyprostowane. Oprzeć sobie drugą rękę dla równowagi. I też częstymi błędami to jest niedociągnięcie tego kolana, bądź odwiedzenie gdzieś nogi. Teraz czuję, że nic mi się tutaj w ogóle nie rozciąga, czyli musimy mocno docisnąć i tak samo nie pochylać sylwetki, wyprostować się ładnie, przytrzymać, oddychać. Takich ćwiczeń w troszeczkę niższych pozycjach, w parterze, że tak powiem. Stopa jest cała przylegająca, tu noga wyprostowana. Jest to ćwiczenie rozciągające dynamicznie, niskie przejście z jednej nogi na drugą. Tylko też, co jest ważne, tutaj stawiamy mocno stopę na ziemi, a tu prostujemy, żeby było cały czas rozciąganie całej grupy tylnej nogi. I nisko przechodzimy. Można się nie podpierać, można na początku się podpierać na ziemi. Tak samo też staram się nie pochylać do przodu. I czujemy mocno tutaj pracę całych naszych nóg. Super ćwiczenie na rozgrzewkę. Z tej pozycji łatwo można też przejść do wypadu bokiem, czyli tutaj też pamiętamy, żeby kolano nie przekraczało palców stopy z przodu. Nie obciążamy dzięki temu kolan. Możemy sobie pogłębić ten wypad, opierając ręce na ziemi. Możemy oprzeć się delikatnie na udzie, nie dociskać kolana. I tak samo powtórzyć na drugą stronę. I też tak samo i wyprostować się. Fantastycznie rozciąga całą tylną grupę naszych nóg, przednią. Może być też opad do przodu na koniec. Możliwości jest mnóstwo. Wybierzcie te, które dla Was będą najlepiej przydatne na rozgrzewkę.
Jakbyś mogła określić rozgrzewkę w takim wademekum, w takim skrócie, jak by przekazała to dla biegaczy?
Mhm. E, Myślę, że tak jak y, każdy plan, każda rzecz ma swoje trzy podstawowe części, wstępna, środkowa i zakończająca. Tak samo w rozgrzewce. Częścią wstępną jest oczywiście trucht, zawsze na przykład przed zawodami. A jest to spokojny, od pięciu do piętnastu minut, w zależności też od dystansu, który nas czeka. E, wiadomo, przed maratonem nie możemy zbyt dużo tego truchtu. E, też jak nam pasuje, musimy sobie to dopasować, żebyśmy czuli, że jednak organizm jest troszeczkę pobudzony, serce szybciej pracuje, płuca. Później druga ta część to są te wszystkie ćwiczenia, które robiłam, zaczynając od ćwiczeń w truchtu do bardziej statycznych, żeby też troszeczkę już zaczynać uspokoić organizm, ale też przygotować wszystkie mięśnie, stawy na mocny wysiłek. No i ta trzecia część zakończająca to wszystko, a rozpoczynająca później już nasz start, to u mnie jest to koncentracja, czyli już prawidłowe skupienie się na biegu, czyli wyciszenie się przed startem, e, mi to pomaga bardzo. E, Zazwyczaj idę gdzieś e, w jakieś e, chwilę spokojnego miejsca, żeby zastanowić się, żeby ułożyć sobie plan cały czas na start. To też jest dobra taka wizualizacja przed startem, sobie wyobrazić siebie na poszczególnych momentach biegu, na którychś kilometrach. No i też jak kończymy, czyli ten nasz finisz, żebyśmy wiedzieli, że damy radę, że wszystko pójdzie dobrze, bo przygotowaliśmy się do tego biegu, zrobiliśmy rozgrzewkę, e, że na pewno jesteśmy mocni i wtedy wszystko będzie dobrze.
I za w którym miejscu wplatasz przebieżki?
E, Na koniec e, tej części takiej właśnie już e, dynamiczno-statycznej, jeszcze pobudzenie organizmu, ponieważ już to będą takie spokojniejsze ćwiczenia, żeby znowu to serce wróciło do pracy i przed samym startem, żeby też e, był organizm przygotowany bez takiego szoku nagłego, że ojejku, już biegnę. <laughs> Dlatego też jest y, część właśnie ta rozgrzewkowa, przebieżki, wyciszenie i start.
I taka rozgrzewka jest przed każdym treningiem
E, tak, przed każdym treningiem, szczególnie jeżeli to jest trening tempowy bądź e, jakieś mocne akcenty. Jeżeli to jest jakieś roz- rozbieganie długie, no to wtedy tylko i wyłącznie robię sobie rozgrzewkę taką przed, e, delikatną, a, albo po, oczywiście i rozciąganie, koniecznie rozciąganie po każdym treningu, zawodach musi być.
i taka sama rozgrzewka przed zawodami, tak?
Tak, dokładnie. Warto sobie przećwiczyć właśnie na treningu taką rozgrzewkę, powtórzyć ćwiczenia, żebyśmy też wiedzieli, co nam pasuje, kiedy czujemy, że już jesteśmy naprawdę dogrzani, żeby później właśnie nie było problemów na starcie, więc na treningach sobie próbujemy te rozgrzewki, która nam, nam jak najbardziej odpowiada i wtedy będzie wiele, wiele łatwiej na starcie, na samym biegu.
Iza, co sądzisz o rozgrzewkach e, prowadzonych przed zawodami przez e, trenerów, przez instruktorów, przez róż, różne grupy?
Mhm. Tak, tak. Y, Jest dużo teraz tych rozgrzewek, szczególnie w tych masowych biegach. A częstokrotnie się z tym spotykam. A powiem szczerze, jest różnie. Fajnie, jeżeli to prowadzi osoba, która miała dużo y, styczności z bieganiem, jak na przykład a, właśnie są to byli zawodnicy bądź aktualni trenerzy. Oni na pewno wiedzą, jak to dobrze wszystko poprowadzić i polecam. Gorzej, jeżeli do tego są jakieś osoby, które niekonkretnie właśnie e, są na przykład osoby często z fitnessu brane, to jest taka typowo fitnessowa, więc nie każdy też się łapie wtedy w tych układach na przykład, to też często widziałam. Bądź jeżeli są takie statyczne rozgrzewki i czujemy, że no nie jesteśmy po niej rozgrzani, to wtedy warto wpleść jeszcze swoje ćwiczenia. Oczywiście możemy próbować, zawsze to będzie troszeczkę łatwiej, ale musimy wiedzieć, e, znać swój organizm, czy ta rozgrzewka nam pomogła, czy nam właśnie dała to, co jest potrzebne dla nas przed startem, czy być może właśnie jeszcze potrzebujemy parę, pięciu, chociaż dziesięciu minut na własne ćwiczenia, czy kilka rytmów, żeby być już naprawdę przygotowanym na start.
Czyli tak najważniejsze to jest opanować swój, swój schemat.
Tak, tak, poznać siebie, poznać swój organizm, e, wiedzieć, co nam odpowiada, przetestować różne warianty i słuchać swojego organizmu. Myślę, że to najważniejsze.
Dobra.